Siemano, z tej strony Miłosz, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o raper kilkukrotnie dźgnięty w więzieniu, Snoop Dogg chce konfrontować się ze swoimi hejterami, Miłosz o odmawianiu zdjęć fanom, Malik zaczyna działać pod nową ksywką, S B M Label z ciekawą akcją, Avi wraca z nowym krążkiem, Kuqe o powodzie porzucenia streamowania, Jongmen miał zdisować Kaza Bałagana? W ostatnich dniach świat rapu obiegła niepokojąca wiadomość z amerykańskiego więzienia. Tory Lanez został wielokrotnie dźgnięty nożem przez innego osadzonego. Do brutalnego ataku doszło dwunastego maja na terenie kalifornijskiego więzienia, gdzie raper odbywa obecnie karę dziesięciu lat pozbawienia wolności za postrzelenie Megan Thee Stallion w dwa tysiące dwudziestym roku. Według doniesień mediów Lanez padł ofiarą bardzo agresywnego ataku. Mianowicie miał zostać ugodzony nożem aż czternaście razy. siedem razy w plecy, cztery razy w tułów, dwa razy w tył głowy i raz w bok twarzy. Ciosy były na tyle poważne, że spowodowały zapadnięcie się płuc rapera. Natychmiast trafił na oddział intensywnej terapii, gdzie został podłączony do respiratora. Stan rapera określony jako ciężki, jednak według najnowszych informacji Lanez odzyskał już samodzielny oddech i jest póki co przytomny. A kim jest w ogóle sprawca ataku? W trakcie śledztwa ustalono, że za napaścią stoi inny osadzony, Santiago Casio. Mężczyzna odsiaduje dożywocie za morderstwo i miał już wcześniej na koncie akty przemocy w zakładzie karnym. W przeszłości otrzymał nawet dodatkowe lata kary za atak na innego więźnia przy użyciu niebezpiecznego narzędzia oraz za posiadanie takiego narzędzia w celi. Motywy, którymi kierował się Casio podczas ataku na Torego Laneza, wciąż pozostają póki co nieznane. Wiadomo jedynie, że po zdarzeniu został natychmiastowo odizolowany i osadzony w jednostce o podwyższonym rygorze. Ale jakbyście myśleli, że dźgnięcie czternaście razy to jedyne problemy, jakie może mieć, no to jednak nie. Zaledwie kilka tygodni wcześniej muzyk został wezwany do złożenia zeznań w związku z cywilnym procesem wytoczonym przez Megan Thee Stallion przeciwko pewnej youtuberce. Raper miał w trakcie przesłuchania zachowywać się w sposób nieprzystający do charakteru postępowania. Według sądowego wniosku miał celowo zakłócać przebieg przesłuchania, prowokować i unikać odpowiedzi, twierdząc, że nie zna podstawowych słów, takich jak omawiać czy zatwierdzić. Dodatkowo miał kierować obraźliwe uwagi wobec adwokatek Megan Thee Stallion, koncentrując się na ich wyglądzie. Postawa Laneza została oczywiście skrytykowana nawet przez jego własnego prawnika, który oficjalnie odciął się od sposobu, w jaki jego klient potraktował procedurę. W efekcie przesłuchanie zostało przerwane, a zespół prawny Megan złożył wniosek do sądu o uznanie Laneza za winnego obrazy sądu oraz nałożenie na niego sankcji. Cała ta sytuacja łączy się również z pozwem złożonym przez Megan przeciwko tej youtuberce. Ta miała rzekomo otrzymywać od Torego Laneza lub jego ojca pieniądze za rozpowszechnianie fałszywych informacji na temat raperki, w tym o charakterze pornograficznym, mających podważyć jej wiarygodność. Mowa była o kwotach sięgających trzech tysięcy dolarów oraz o próbach manipulowania opinią publiczną na korzyść Laneza. YouTuberka stanowczo zaprzeczyła zarzutom i zapowiedziała kontrpozew, jednocześnie uruchamiając zbiórkę na koszty swojej obrony, twierdząc, że padła ofiarą sądowej cenzury. A co dalej z Lanezem? Po brutalnym ataku i licznych kontrowersjach prawnych przyszłość rapera pozostaje cały czas niepewna. Z jednej strony jego stan zdrowia powoli się stabilizuje i mówi się o możliwym całkowitym powrocie do formy, z drugiej kolejne incydenty i otwarte konflikty z systemem prawnym mogą jedynie pogłębiać jego problemy. Przypomnę tylko, że wyrok dziesięciu lat więzienia nadal obowiązuje, a ewentualne dodatkowe zarzuty związane z jego zachowaniem podczas zeznań mogą tylko wydłużyć jego pobyt za kratkami. W ostatnim czasie w sieci zawrzało wokół Snoop Dogga. Legendarny raper spotkał się z ostrą krytyką ze strony części swoich fanów po tym, jak pojawił się na wydarzeniu powiązanym z Donaldem Trumpem. Choć Snoop od lat kojarzony był z krytycznym podejściem do byłego prezydenta U S A, teraz część obserwatorów zarzuca mu zmianę frontu i określa mianem sprzedawczyka. Raper jednak nie tylko nie zamierza przepraszać, otwarcie zapowiada, że będzie konfrontował się z osobami, które przekraczają jego granice. Podczas rozmowy w programie The Breakfast Club Snoopy otwarcie odniósł się do zarzutów kierowanych w jego stronę. Zaznaczył, że nie zamierza wpisywać się w ramy żadnej partii politycznej, ani tłumaczyć się ze swoich działań. Podkreślił, że nie identyfikuje się z ani republikanami, ani demokratami. Zamiast tego reprezentuje, jak sam to określił, gangster party i z tej perspektywy nie widzi potrzeby udzielenia jakichkolwiek wyjaśnień. Snoop ujawnił także, że nie pozostaje bierny wobec komentarzy krytyków. Gdy natrafia na zaczepki w swoich social mediach, zdarza mu się osobiście reagować. I to w bardzo bezpośredni sposób. Według jego relacji, kiedy widzi komentarz nazywający go sprzedawczykiem, potrafi nawet nagrać wiadomość wideo i wysłać ją autorowi takiego wpisu. Raper twierdzi, że po takim kontakcie większość hejterów natychmiast zmienia ton i wycofuje się ze swoich słów, tłumacząc, że są tylko jego fanami. Snoop zaznaczył również, że jego występ na Crypto Ball, czyli imprezie, której gośćmi byli między innymi przedstawiciele środowisk prawicowych i sympatycy Trumpa, nie zmienia jego tożsamości. Publicznie przypomniał, że nadal pozostaje tym samym człowiekiem i że jest w stu procentach czarny i że nie zamierza nikomu niczego udowadniać. Jednocześnie zaapelował do czarnej społeczności o większe wsparcie i jedność, zamiast wzajemnego ciągnięcia się w dół. W dzisiejszych czasach, kiedy na koncertach zamiast lasu rąk coraz częściej widzimy rzędy telefonów z włączonym flashem, a każde spotkanie z idolem to okazja do cyknięcia sobie fotki na Instagrama, to trudno wyobrazić sobie rapera, który otwarcie odmawia robienia zdjęć z fanami. No a jednak, wśród całej tej cyfrowej pogoni za uwiecznieniem każdej chwili znajduje się ktoś taki jak Miłosz, raper, który do tej kwestii podchodzi wyjątkowo restrykcyjnie i zupełnie inaczej niż większość jego scenicznych kolegów. W jednym z ostatnich wywiadów Miłosz został zapytany wprost, dlaczego nie pozuje do zdjęć z osobami, które go rozpoznają.
Raper wyjaśnił, że woli wykorzystać ten moment na szczerą, krótką rozmowę. Według niego to właśnie z wymiany zdań można wynieść więcej niż z jednego, często wymuszonego uśmiechu do aparatu. Dodał, że zdecydowanie bardziej zapamięta chwilową rozmowę niż kolejne zdjęcie, które trafia potem do sieci. Artysta wspomniał także, że niektóre osoby reagują smutkiem, kiedy usłyszą odmowę, choć jak podkreślił, zdarzają się wyjątki. A takim przykładem mogą być dzieci, dla których potrafi czasami złamać tą zasadę.
Dlaczego ty nie robisz zdjęć ze swoimi fanami i ludźmi, którzy do ciebie podchodzą?
Wiesz co, to moim zdaniem lepiej jest zawsze z kimś zamienić dwa słowa yy, i się przedstawić i o coś zapytać, niż yy, uśmiechać do zdjęcia i tworzyć jakąś taką sztuczną więź upamiętnioną nie wiadomo po co. Ja o wiele bardziej zawsze będę wspominać dwa słowa wymienione z osobami, które mi jakoś, nie wiem, imponowały muzycznie albo ciekawiły w życiu codziennym, niż, niż nie wiem, będę oglądać zdjęcie, które sobie z nimi zrobiłem, bo nie robiłem.
A jak ludzie reagują na te odmowy? No bo to nie jest nic miłego. Czasem niektórzy artyści już, wiesz, się schylą, zrobią i idą dalej.
No ale ja nie chcę się schylać i robić i iść dalej, bo, bo oprócz tego, że jestem artystą, jestem też człowiekiem i nie <laughs> powinno się mnie zmuszać do rzeczy, które nie sprawiają mi przyjemności, a na tym zdjęciu jestem też ja. E, byłbym, gdybym się na nie godził. Są wyjątki, ale i nie wiem, no, są może jacyś zasmuceni, ja im też grzecznie zawsze tłumaczę, że to nie chodzi o dzisiaj, że ja tak już dwa lata e, staram się tego unikać i że po prostu wolałbym porozmawiać. Albo kiedy indziej będziemy mieli więcej czasu na rozmowę, więc dzięki.
Powiedziałeś, są wyjątki. Jakie to są wyjątki?
No wiesz co, no są wyjątki, są dzieciaki na przykład. O, ja nie mam serca, jak podchodzi ojciec z dziećmi i prosi o zdjęcie z dzieckiem, no to kurde, nie. To już okej.
Fragment z tego wywiadu zaczął bardzo szybko krążyć po internecie, a w komentarzach wywiązała się ostra dyskusja. Część widzów skrytykowała postawę rapera, uznając ją za przesadzoną, a inni natomiast sugerowali, że może raper po prostu nie ma tylu fanów, którzy chcieliby robić sobie z nim zdjęcia i stąd jest ta decyzja. Nie brakowało też głosów broniących Miuosha, którzy podkreślali, że nie każdy musi podążyć za powszechnym schematem i że autentyczność też ma swoją dużą wartość. W świecie rapu często mówi się o starym stylu danego rapera, o tej wersji artysty, która była surowa, bezkompromisowa i dla wielu fanów po prostu najlepsza. I choć czasem wielu raperów decyduje się obrać bardziej komercyjny kurs, to co jakiś czas pojawia się iskra, która przypomina, że u podstaw wszystkiego był uliczny, brutalny przekaz bez zbędnych filtrów. No i wychodzi na to, że właśnie w takim duchu powstał nowy projekt Malika Montany i Kaziora, który oficjalnie funkcjonuje pod szyldem Tax Free. Duet, który to już wcześniej oczywiście współpracował ze sobą na różnych frontach, teraz postanowił wejść na kolejny poziom i stworzyć osobny byt artystyczny. Taki, który otwiera przestrzeń na cięższe brzmienia i narracje zdecydowanie mniej przystosowane do radia. Projekt rozpoczęty został numerem Opener i już sam tytuł można odebrać z przymrużeniem oka jako złośliwą szpilkę w stronę festiwalowych klimatów. Bo choć nazwa kojarzy się z lekkim, letnim graniem na dużej scenie, to tutaj dostajemy coś zupełnie odwrotnego. Mrok, bezkompromisowy przekaz i klimat, który ma bliżej do osiedlowych opowieści niż do mainstreamowych line-upów. Ale to, co szczególnie rzuca się w oczy, to sposób, w jaki cały projekt został zakomunikowany. Tax Free zyskało osobny profil na Instagramie i nowe konta na wszystkich platformach streamingowych. Dodatkowo w teledysku Malik cały czas występuje zamaskowany. Także wszystko wskazuje na to, że mamy do czynienia z próbą stworzenia równoległej twórczości, tak jakby Malik celowo oddzielał ten surowszy, bardziej gangsterski kierunek od swojego głównego aliasu. Taka podwójna tożsamość może dać mu większą swobodę i pozwolić poróżnić dwa muzyczne życia. Jedno bardziej uniwersalne, komercyjne, drugie skierowane do twardego, ulicznego słuchacza. No i trzeba przyznać, że odbiór pierwszego numeru jest naprawdę bardzo pozytywny. W komentarzach dominują głosy, że to właśnie na taki klimat fani czekali od dawna. Widać wyraźnie, że Tax Free ma potencjał na coś więcej niż tylko jednorazowy wyskok. Może też się okazać, że to nowy rozdział w karierze zarówno Malika, jak i Kaziora. Rozdział, w którym nie będzie miejsca na kompromisy ani wyłagodzone wersy. W świecie polskiego rapu coraz częściej obserwujemy, że wytwórnie nie ograniczają się już tylko do wypuszczenia albumów i singli. Coraz bardziej stawiają na budowanie całego ekosystemu wokół artystów i tworzeniu wydarzeń, które angażują fanów na wielu płaszczyznach. Doskonałym przykładem takiego podejścia jest nowa inicjatywa S B M Label, która właśnie ruszyła z projektem zatytułowanym Ramówka. Po ogromnych sukcesach kolejnych edycji Hotelu Mafia, które miały bardziej imprezowo-wakacyjny klimat, tym razem ekipa Solara i Białasa postawiła na bardziej studyjną roboczą formułę. W ramach ramówki dziewięciu artystów S B M zamyka się w jednym miejscu, gdzie przygotowywuje nowe materiały w sześciu w pełni wyposażonych studiach nagraniowych. Cała akcja jest zapowiedziana jako zbiorowy projekt, który ma odsłonić kulisy tworzenia nowych solowych krążków i przybliżyć fanom klimat kreatywnej pracy zespołu. I tym razem nie chodzi o jednorazowy album czy projekt typu mixtape. Ramówka to bardziej zbiór aktywności, premier i działań, które mają prowadzić do wydania nowego wspólnego materiału. Premiera zapowiedziana jest na dwudziestego czerwca, a preorder można zamawiać do trzydziestego maja. Oznacza to mniej więcej tyle, że S B M planuje przez najbliższe tygodnie sukcesywnie ujawniać kolejne informacje, numery i materiały zza kulis. Na samym kanale wytwórni dostępne są już trzy vlogi, które pokazują, jak od kuchni wygląda ten proces. Można tam zobaczyć fragmenty sesji nagraniowych, interakcje między raperami oraz fragmenty tworzenia poszczególnych numerów. Co ważne, pierwsze kawałki z ramówki trafiły już do sieci. Biała zaprezentował kawałek Uratowany przez Trap, który notabene jest mega dobry, a Nikoś i Szaran wypuścili wspólne backstage, a Fuka z Czarnym przedstawili kawałek zatytułowany God Save the Prague. No i z tego co wiadomo, na tym się nie kończy. W najbliższych dniach mają pojawić się kolejne klipy i premierowe numery, a S B M obiecuje, że będzie to jedno z bardziej dynamicznych i różnorodnych wydawnictw, jakie dotąd w ogóle zaprezentowali. Warto też dodać, że narracja całej akcji celuje bardziej w pokazaniu procesu, a nie samego efektu końcowego. Fani mają zyskać realny dostęp do tego, jak wygląda codzienna praca artystów, jak powstają pomysły i jak zmieniają się w gotowe traki.
Są w branży tacy artyści, których obecność czuć nawet wtedy, gdy przez dłuższy czas milczą. No i właśnie do tej kategorii zdecydowanie należy Avi. Gość, który zawsze wnosi na scenę nieco inny ciężar, charakter i jakość. Po ponad dwóch latach od premiery solowego Małego Księcia, raper z Raszyna oficjalnie wraca do gry i zapowiada nowy rozdział w swojej karierze. Nowa płyta, zatytułowana W P R, to skrót od słów władza, pieniądze, rodzina. I nie jest to tylko chwytliwy tytuł, ale według zapowiedzi także hasło klucz do całej narracji, jaką Avi planuje rozwinąć na tym właśnie materiale. Nowy album ma być dojrzalszy, bardziej osobisty i mocniej osadzony w rzeczywistości, którą obserwujemy dookoła. Tej medialnej, politycznej, ale też czysto ludzkiej. A wraz z ogłoszeniem projektu wystartował także preorder, dostępny wyłącznie na stronie Moja Labelu. No i choć preorder to dzisiaj codzienność w branży, to Avi jak zwykle podszedł do tematu na własnych zasadach. Specjalna edycja płyty zawiera bowiem utwory, których nie będzie w wersji sklepowej oraz alternatywną okładkę. To jednak nie wszystko. Dla najbardziej zaangażowanych słuchaczy przygotowano wersję deluxe, a tam czekają już rzeczy naprawdę niestandardowe. Albowiem w środku znajdziemy kolekcjonerską talię kart, ale największe wrażenie robi jednak rejestracyjna tablica W P R, przypominająca oczywiście starą warszawską numerację z unikalnym numerem zamówienia i podpisem Aviego. I to wszystko w limitowanym nakładzie, tylko dla tych, którzy zamówią album wcześniej. To zdecydowanie nie jest standardowa premiera, to raczej osobisty projekt z duszą, w którym każdy element został bardzo dobrze przemyślany. Całą akcję promuje singiel Black Jack, a klimat numeru, jak i towarzyszącego mu klipu, jasno pokazuje, że Avi wraca z materiałem bardziej eleganckim, poważnym i dopracowanym. Już sam obrazek z teledysku, gdzie raper pojawia się częściej w garniturze niż w dresie, może sugerować, że tym razem chodzi o coś więcej niż tylko rapową bragę. To raczej historia o rewolucji, tej muzycznej, jak i osobistej. No i Avi od dawien dawna był uważany za jednego z najbardziej świadomych narratorów na scenie. Jego wersy nie są krzykiem, ale spokojnym punktem uderzenia, często bardziej skutecznym niż cały hałas dookoła. I wygląda na to, że W P R będzie tego idealnym potwierdzeniem. Czekamy więc na pełen odsłuch, ale jedno jest pewne. Ten projekt warto będzie sprawdzić od początku do końca, nie tylko dla samej muzyki, ale również dla całej otoczki, jaką Avi zbudował wokół tego wydawnictwa. W czasach, gdy coraz więcej artystów próbuje swoich sił nie tylko w studiu, ale i przed kamerą, łącząc rap z gamingiem, reakcjami, czy po prostu luźnym gadaniem na żywo, Twitch przez długi okres czasu był naturalnym przedłużeniem scenicznej aktywności. I choć cała masa raperów pojawia się tam tylko epizodycznie, są też tacy, którzy zbudowali tam całkiem oddaną społeczność. A jednym z nich był Kuqe z ekipy dwa jeden jeden pięć, który swego czasu naprawdę bardzo mocno działał na fioletowej platformie. Streamował regularnie, zyskując szacunek widzów nie tylko za muzykę, ale i za naturalność, kontakt z czatem i sporą energię, której nie brakowało w żadnej transmisji. Dlatego też, gdy nagle zniknął z Twitcha, wielu zaczęło się zastanawiać, co się stało. Przez dłuższy czas nie padły żadne konkrety, aż do teraz. W jednym z ostatnich wywiadów Kuqe zdecydował się na szczerą odpowiedź i w końcu zdradził, dlaczego zrezygnował z prowadzenia transmisji. Jak się okazuje, powód jego odejścia był bardziej przemyślany, niż mogłoby się wszystkim wydawać. Raper przyznał, że z czasem zaczął odczuwać, że zwyczajnie wyrósł z Twitcha. Jak sam to ujął, zaczął czuć się za mądry na formułę tej platformy i coraz trudniej było mu się odnaleźć w jej klimacie. Humor, który kiedyś go śmieszył, dzisiaj go już w ogóle nie bawi, a atmosfera Twitcha przestała go jarać. Dodał też, że jego zdaniem Twitch kilka lat temu wyglądał zupełnie inaczej. Według niego platforma była wtedy bardziej autentyczna, naturalna i miała swój klimat. A teraz niestety skręciła w stronę mainstreamu i tiktokowego formatu, w którym więcej jest szybkich bodźców i przerysowanej ekspresji niż realnej treści.
Kurde, nie, nie chcę powiedzieć czegoś głupiego, ale ja się po prostu zacząłem, stary, czuć za mądry na to miejsce. Tak zupełnie szczerze. Przestał mnie bawić e, humor, który tam panuje. Uważam, że to miejsce po prostu lata temu było dużo lepsze. Teraz to poszło w jakąś taką stronę, nie wiem, mainstreamowo, tiktokową, nie, nie wiem, jakoś przestałem się tym odnajdywać. I jeżeli coś mi nie sprawia frajdy, to ja to po prostu odcinam. I tyle. I tak samo odcinam, stary, od siebie ludzi, którzy nic nie wnoszą do mojego życia. I dlatego też nie tęsknię za tym.
W polskim rapie ostatnich lat rzadko obserwujemy bezpośrednie zaczepki między raperami. Środowisko coraz częściej przypomina wielką machinę biznesową, a tam, jak wiadomo, konflikty nie są na rękę. Wzajemna kurtuazja, wspólne projekty, trasy i wzajemne promowanie się zastąpiły to, co kiedyś było praktycznie na porządku dziennym. No i część słuchaczy jak najbardziej akceptuje ten stan rzeczy, traktując go jako naturalny wynik profesjonalizacji branży. Inni z kolei wyraźnie tęsknią za bifami, podjazdami, gierkami słownymi, które w przeszłości rozgrzewały scenę do czerwoności. No i wygląda na to, że właśnie ta druga grupa, głodna mocniejszych wersów i możliwych konfliktów, w końcu może dostać coś dla siebie. Albowiem wszystko za sprawą najnowszego numeru Jongmena, zatytułowanego Tranquilo, w którym gościnnie udziela się również Paluch. W kawałku, a konkretnie około drugiej minuty, pada kilka wersów, które wywołały spore poruszenie wśród słuchaczy, bo według wielu mogą być wymierzone bezpośrednio w Kaza Bałagane.
Zawodnik M D M A, nie znam gamonia. Kopyto w ręku miał może, jak czyścił konia. Świnie dobrą widział u wujka w ubojni, jak zerkał ze stajni, gdy zajmował się końmi.
Zawodnik M D M A, nie znam gamonia, kopyto w ręku miał, może jak czyścił konia. Świnię dobrą widział u wujka w ubojni, jak zerkał ze stajni, gdy zajmował się końmi. No i choć ksywka nie pada wprost, to zestaw skojarzeń i odniesień w tekście, zdaniem wielu słuchaczy, jest aż nadto czytelny. Mowa o linijkach, w których Jongmen nazywa kogoś zawodnikiem M D M A i ironizuje na temat Kopyta w ręku, które miał tylko podczas czyszczenia konia. Wielu szybko połączyło to z numerem Kaza, Chanson de Geste, gdzie raper określa się właśnie mianem zawodnika M D M A. Co więcej, odniesienia do koni również pasują. Partnerka Kaza znana jest z zamiłowania do jazdy konnej i regularnie publikuje zdjęcia ze stadniny. Bałagan sam również czasami pokazuje się w tych okolicznościach, więc dla wielu fanów analogie są aż nadto czytelne. No i trudno oczywiście o stuprocentową pewność, bo żadna ksywka tutaj nie padła, a wersy są otwarte i na interpretację. Ale jak to bywa w takich przypadkach, internet szybko podłapał temat i rozgrzał dyskusję. Co dość ciekawe, między Kazem a Jongmenem nie było dotychczas żadnych publicznych spięć, a nawet wręcz przeciwnie. Kilka lat temu Kaz wspierał go w konflikcie z Sobotą, co można było zobaczyć na screenach z dwa tysiące dwudziestego roku. Dzisiaj jednak, jak niektórzy zauważyli, Kaz nie obserwuje już Jongmena na Instagramie, co w dzisiejszych dziwnych czasach dla co po niektórych może być symbolicznym znakiem chłodniejszych relacji. Czy to początek czegoś większego, ewidentna zaczepka, a może zwykły follow-up? Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i czy podzielacie zdanie słuchaczy, że w numerze tym rzeczywiście padł diss pod adresem Bałagana. Napiszcie na dole, jestem serio mega ciekawy waszego zdania w tej sprawie i jak wy się na to wszystko zapatrujecie. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.